Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nagrywamy sobie challenge, który wam obiecywałem. Więc nagrywamy sobie tutaj Coca-Cola Challenge. I dzisiaj tak, przegrałem wtedy w Agario ten wynik. Mówiłem, że nagram, no i nagrywamy, także zaczynamy. Nie jestem dzisiaj sam na filmie, ponieważ tak jak wam mówiłem w poprzednim vlogu, jestem na wakacjach, tak? Rodziny, no i ze mną będą robili challenge Kuba
Surprise, motherfucker.
oraz Damianek, Moreno.
Siema.
Siema, Eniu.
Także no, możemy chyba zaczynać, będzie beka, mam nadzieję. Będziemy mokrzy, a jakoś idzie.
Uno momento, bo tu się pruje.
Tak jak możecie zobaczyć, mamy kolę.
O kurwa!
Zaczynamy. Ej, weź od razu wszystkie jakoś tak. Poczekaj, se usta.
Two thousand years later.
Raz, dwa, trzy. Jeżeli chcecie kolejny challenge jakikolwiek, to piszcie w komentarzach. Ja wtedy się zastanowię i go nagram, wybiorę najkreatywniejszy pomysł. No więc nagram. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie filmy, a będzie git majonez i będę się cieszył. Familiarnie. <laughs> Dobra.
A ja, a ja. A ja. No i gitara, bo ja słyszałem.